Każda ofiara narcyza powinna to zobaczyć. W relacji z narcyzem, w narcystycznym cyklu ciągle starasz się go zadowolić. Jesteś jak chomik, który biegnie na swoim kółku coraz to szybciej, bez celu. Nic, co robisz, nigdy nie jest wystarczające dla narcyza, ponieważ nie może być usatysfakcjonowany. Jeśli traktujesz kogoś jak króla lub jak królową, to będzie traktować cię jak prostaka. Jeśli traktujesz kogoś jak celebrytę, to będzie traktować cię jak fana. Gdyby narcyz cokolwiek odwzajemniał, gdyby pracował nad sobą, to wtedy mógłbyś się zastanawiać. Lecz wszyscy narcyzi są roszczeniowi, mściwi, mają silne poczucie uprawnienia, myślą, że są lepsi od ciebie, myślą, że zasługują na więcej niż ty. Myślą tak, chociaż nie zrobili nic, by na to zasłużyć, nie zrobili nic, by na to zapracować.